Witajcie kochani, zobaczcie, jaką wielką torbę tutaj niosę z zakupami. I nie przedłużając, od razu Wam pokazuję, co razem z córką zdobyłyśmy w sklepie sinsay. Oczywiście zanim ja się zebrałam do nagrywania, to córka zdążyła już wyciągnąć sobie dwie bluzy, bo nie mogła się doczekać. Także ona już je nosiła, więc ich tu już nie będę przynosić. Kupiła sobie też takie spodnie, rozmiar trzydzieści sześć i niestety są za małe. Nie chciało jej się mierzyć w przymierzalni, także będzie je musiała wymienić. Spodnie są fajne, czarne, z takimi dziurami na kolanach, ale musi właśnie jechać i wymienić na rozmiar większy. I one kosztowały sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Drugie spodnie, jest to taki bardzo ładny, jasny jeans. Jest to ten krój Mam Jeans. To są pierwsze takie spodnie. Nigdy wcześniej nie kupowałam tego kroju, bo jakoś nie mogłam się do nich przekonać, przyzwyczaić, bo ja to zawsze tylko te rurki, ewentualnie proste, ale dość wąskie nogawki. Ale postanowiłam się przełamać, przymierzyłam, mierzyłam kilka par tego rodzaju spodni i powiem, że mi się bardzo spodobały, dlatego je zdecydowałam się je kupić. I one kosztowały czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A drugie, niby ten sam krój, ale już są rozmiar mniejsze, tamte były trzydzieści osiem, te są trzydzieści sześć i to już jest taki ciemniejszy trochę jeans. I kolejna jeansowa rzecz, jest to ta jeansowa kurteczka. Jest to taka kurtka tutaj z obniżonym szwem, także on jest tak gdzieś tutaj. I jest ona taka oversize'owa. Miała niezłe wzięcie, bo został rozmiar tylko czterdzieści. Na początku się nie mogłam przekonać, ale córka stwierdziła: mama, jak ty nie będziesz nosiła, to ja sobie ją wezmę. Kurtka nie była zbyt tania, bo kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ale jest to też taka pierwsza w mojej szafie, w ogóle w moim życiu, taka duża, obszerna kurtka jeansowa, bo ja zawsze też takie bardziej krótsze, bardziej dopasowane. Zresztą do tej pory to cały czas, y, kupowałam ubrania, tylko właśnie takie bardziej dopasowane do figury, a takich właśnie szerszych rzeczy nie lubiałam. No ale moda się zmienia, gusty się zmieniają. I kolejna rzecz, jest to taka rzecz typowo na lato, czyli bardzo fajna, przewiewna, długa sukieneczka.
Ona ma taki tutaj króciutki rękawek, dekolt do szpica. Tutaj trochę nad pasem taką gumkę, takie odcięcie. Tak jak widzicie, jest takiego wzoru. To są takie jakby malutkie, takie rozmazane kwiatuszki. I ona z przodu jeszcze ma takie duże rozcięcie, takie na zakładkę. Także też ją za chwilę zmierzę. Ja jej nie prasowałam, bo jeszcze dopiero z torby wszystko wyciągam. Także wybaczcie, że to będzie trochę takie wymięte. I z takich drobnych rzeczy są to dwie takie chusty, apaszki. Ta jest, jak widzicie, granatowo-biała. Obie kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To ma jeszcze takie frędzelki na końcówkach. Tak jak teraz jest taka pogoda, że wieje, leje, to nawet jak tutaj mam jakąś cięższą bluzkę czy cięższą kurteczkę, lubię mieć coś pod szyją, bo mam bardzo wrażliwą szyję, gardło. Nawet nad morze jak wieje. Nie wiem, gdzie w tym roku pojedziemy na wakacje, ale gdyby czasem, to byłyby fajne bardzo. Ona ma taki wzorek. I tutaj były takie koszulki na ramionczkach, takie t-shirty za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i w składzie mają dziewięćdziesiąt pięć procent organicznej bawełny i pięć procent elastanu. One są takie, mają dekolt do szpica, regulowane ramionczka, bardzo przyjemne w dotyku. To jest taka baza do, do garderoby. Także brakowało mi takich koszulek. I druga biała. Też w tej samej cenie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupiłam sobie też kolczyki, sześć par. Są to różne. Te kółeczka nosiłam już tydzień, tylko wsadziłam je, żeby pokazać Wam, jak to wyglądało w komplecie. Noszą się bardzo fajnie, świetnie się prezentują w uszach. Nic mi się po nich nie dzieje, uszy mnie nie swędzą, nie ropieją. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Tutaj takie wkręteczki, myślę, że ciekawe.
I za te kolczyki zapłaciłam równe piętnaście złotych. Bardzo brakowało mi pasków. Wszystkie już takie były dość poniszczone. Dwa paski są czarne, tylko tutaj, tak jak widzicie, takie srebrne mają metalowe te wstawki, kółeczka. Taka okrągła w kolorze srebrnym klamra. I ten pasek kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A ten drugi w tej samej cenie był. Tylko on ma taką bardziej prostokątną klamrę i w kolorze złotym. Oraz co mi się bardzo spodobało, ma takie co kawałek wzory, takie kwiatuszki. Tu i tu na końcu paska jeszcze jeden. I kochani, to już są wszystkie zakupy. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa!